Zapisujecie dzisiaj na swoim koncie bardzo ważne zwycięstwo, chociaż początek może nie do końca to sugerował, bo od pierwszych minut musieliście gonić wynik. Trudno wam było dzisiaj wejść w dobry rytm?
No zdecydowanie, zwłaszcza że wydawało się, że my prowadzimy grę, a chłopaki strzelali. Co się udawało wyrównać, to w zasadzie oni strzelali znowu na przewagę, więc postawili ciężkie warunki. No ale udało się gonić, zwłaszcza że baliśmy się, że mają dużo zmienników, a u nas tylko jeden. Jeszcze gra była ostra, bo chłopaki nie odpuszczali i ostro szli po kolanach i tak dalej. No my również oczywiście, bo my też nie staramy się nie odpuszczać, no ale udało się gdzieś osiągnąć tą przewagę w drugiej połowie, nie?
Trudno wam się gra z takimi rywalami, którzy agresywnie doskakują, starają się jak najszybciej gdzieś tam tą piłkę wam zabrać spod nóg?
O, zdecydowanie tak. Mi się wydaje, że my mamy problem czasami, jak prowadzimy grę. I tu to było widać, bo chłopaki dawali nam prowadzić grę, a my nie umieliśmy tego wykorzystać za bardzo. Zdecydowanie lepiej moim zdaniem prezentujemy się, jak gramy z kontry. Gdzieś ustawić się na środku i wówczas skontrować. No ale tutaj przyniosła taktyka inna, nie? No bo my siedliśmy na nich i oni wtedy się gubili, nie? Oni w sumie później wszystkie piłki wysokie, dalekie, no i to przyniosło rezultat, nie? Że siedliśmy.
Dzisiaj graliście trochę z nożem na gardle, bo przed tą kolejką byliście na ostatnim miejscu. Punktowo może nie było źle w porównaniu do zespołów nad wami, natomiast no dzisiaj porażka już tak naprawdę przekreślałaby wasze szanse na granie w tej grupie mistrzowskiej. Zwycięstwo całkowicie zmienia tę sytuację. Cieszycie się tak podwójnie z tego zwycięstwa, bo to nie tylko 3 punkty, ale ciągle jeszcze nadzieja, że może być dobrze.
No my tak szczerze to patrzyliśmy na ten mecz jak na 6 punktów, bo gdyby oni uzyskali komplet z nami, no to w zasadzie tak jak mówisz, już byłby koniec. No liczymy na tą grupę mistrzowską, ale czy zasłużyliśmy? Myślę, że każda drużyna tutaj, co pokazuje tabela, gdzieś tam jest, te ostatnie 6 drużyn czy 7 jest naprawdę na podobnym poziomie, nie? Każdy popełnia gdzieś tam jakieś błędy, mniejsze, większe, ale widać, że gubimy punkty z podobnymi drużynami. No i będziemy walczyć w ostatnim meczu.
Myślę, że powinna jakaś petycja od Wulkanu pójść, bo no dzisiaj jakbyście przegrali, to zabralibyście szansę już jakiejkolwiek drużynie z tej drugiej części tabeli na awans do grupy mistrzowskiej. Rech miałby już ją zapewnioną, natomiast wy dajecie dzisiaj szansę wszystkim jeszcze na to, żeby w tej grupie mistrzowskiej się znaleźć.
No ja myślę, że jakaś skrzynka by się przydała od drużyny przeciwnych.
Dzięki, powodzenia.
<laughs> Dzięki.